Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, tu Dominika i dzisiaj przygotowałam dla Was film na temat organizacji mojej toaletki. Razem sobie zorganizujemy oraz posprzątamy moją toaletkę. Jeśli taki film Ci się spodoba, koniecznie zostań ze mną. Chciałabym również nagrać film na temat organizacji mojej garderoby, pokazać Wam, w jaki sposób składam rzeczy i jak organizuję swoją szafę, także dajcie znać koniecznie, czy taki film również by Wam się spodobał na moim kanale i w ogóle taka seria. I bez zbędnego przedłużania przejdźmy do filmu. Jak widzicie, moja toaletka na ten moment nie wygląda zbyt dobrze. Zapaliłam sobie światło, żeby jednak mieć tutaj lepsze oświetlenie, bo jeszcze się robi ciemno szybko. Także jak widzicie, tak to na ten moment wygląda. Nie jest za dobrze, ale razem sobie to wszystko ogarniemy. Może to Was zmotywuje również do posprzątania swojej toaletki.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will Fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Run away, run away. And I know, and I know, and I know I'm right now. We can change anything and make it better together. Now we're strong, don't question it. The truth will break your chains, we have the key. Open your eyes and see. We are the ones who know the answers, and they ain't never gonna hold us back. They see us rising like we dancers. Oh, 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 oh. Imagine life without a purpose. Now picture everything you're fighting for. Oh, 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 oh. Now picture everything you're fighting for. Picture everything you're fighting for. Run away, run away, in time we'll find a place that we call home. They can try anything, we'll make it better together now.
Don't be afraid of letting go. I know there's more we can be free.
Open your eyes and see. We are the ones who know the answers, and they ain't never gonna hold us back.
They see us rising like we dancers. Oh, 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 oh. Imagine life without a purpose. Now picture everything you're fighting for. Oh, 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 oh. Now picture everything you're fighting for.
Tak jak możecie zauważyć, wszystkie pędzelki umyłam. Pięknie wysprzątałam. Tutaj poukładałam sobie rzeczy, które używam najczęściej. Tutaj pomadki, paletki. Z tyłu te rzadziej używane oraz te, które mi się nie zmieściły, tak jak na przykład y, tamta paletka. A w drugiej szufladzie mam bardziej takie rzeczy do paznokci i do twarzy. Tutaj poukładałam sobie spinki, gumki do włosów i powyrzucałam zbędne lakiery, które nie nadawały się już do użycia. Tutaj mam jakieś zmywacze do paznokci, tutaj rzeczy do twarzy. Tutaj mam taki super krem do rąk, mega Wam go polecam, pięknie pachnie jarzynami. Tak mi się wydaje. Krem do rąk leśne jagody, przepraszam. No i tak to właśnie wygląda. To by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę. A my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia!